Cześć kochani, witajcie w dniu dzisiejszym, czyli w czwartek szóstego listopada. Mamy ładną pogodę, pogodnie jest, sześć stopni ciepła, ale rzeźko na dworze jest oczywiście. Kolejny dzień nerwówki, wkurzania się tego. Jeszcze dzisiaj i jutro do pracy. Jak y, jutro tego, to zejdę ze zmiany, to mam aż cztery dni wolnego, czyli sobota, niedziela, poniedziałek i wtorek. Będę mieć jeszcze w środę, ale za koleżankę idę w środę, bo ma do czternastego zwolnienie. No to jak jeszcze przed moim właśnie tego, to jest pięć moich tych dyżurów i cztery dodatkowe. No i za koleżankę to jest tego, no to jeszcze dziesięć razy przyjdę w tym miesiącu, jak dobrze liczę. Zaczekajcie. dziesięć. Z dniem dzisiejszym dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i dziesięć razy jeszcze przyjdę i na tym się moja przygoda z bratem Albertem kończy jako pracownikiem. Jak już to będę z tej drugiej strony przychodziła. Po żywność. Bo ja na nic innego nie liczę. Dobra, dziś jest Międzynarodowy Dzień Zapobiegania Wyzyskowi Środowiska Naturalnego podczas wojen, wojen i konfliktów zbrojnych i Dzień Saksofonu. Ciekawie, czy będzie ktoś na saksofonie grał. Słuchajcie, trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć. Mamy takie nietypowe właśnie święta jak tego. Jutro coś się będzie ciekawego, to mi trudno powiedzieć, wiecie. O! Fu! No dzień feministek i dzień kotleta schabowego też się szykuje. I T, I P T, I T D. No dobra, zobaczymy jak to będzie. Jak dzisiaj będzie, jak jutro będzie, jak będzie po niedzieli. Listę idę podpisywać dzisiaj, to pro... jeśli ja nie będę zaczepiać pani prezes, jak sama ona weźmie, albo któryś pracownik się zapyta, no to odpowiem na pytanie i se wyjdę, co? No i też jest Uff. Na wariackich papierach jest to wszystko. Mam już tego wszystkiego kuźwa dosyć. Już żadnych tych zastępstw, niczego, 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 naprawdę niczego. Nawet jakby koleżanka miała wziąć, zaczekajcie, do końca miesiąca jeszcze zwolnienie, bo na do czternastego. Nie mam jej, nie mam jej. Nie biorę kogoś innego. Ja chcę sobie odpocząć, ja chcę sobie tego. Koniec z tym wszystkim. Ja już mam kurwa dosyć wszystkiego. Brakuje płynu do mycia naczyń, to teraz mi dali pięciolitrówkę. No to jak jest dużo kurwa zajebanych rzeczy, do tego idzie. I nie wolno mi rozcieńczać. Niech tylko pani nie rozcieńcza. No kuźwa mać. pięć litrów ma mi starczyć na cały miesiąc. Rozumiecie? Do końca listopada. I jak to nie rozcieńczać? No dobra, nie rozcieńczać. No i tak trzeba rozcieńczyć trochę, żeby wystarczyło. To chyba no i są tacy bogaci i będą mi pięciolitrówkę kupywali co tydzień. To jest trzy pięciolitrówki. Bardzo proszę. Ale gąbki porządne, zmywaki takie szorstkie, powo-, porządne ścierki dodatkowe też powinien być, bo inaczej kuźwa ja im nakupię, zdobędę skądś pieniądze, nakupię i by im zrobię takiego wstydu, że nie wiem. I napiszę paczka dla brata Alberta na zmywak. I się na tym kuźwa skończy. Nawet te mopy. Dali takiego mopa, co się nie idzie kuźwa wycisnąć. Tak do końca. A jak się umyje podłogę, to jest taka mokra, to trzeba jeszcze szmatą dodatkowo wycierać na sucho. I gdzie tu jest logika, gdzie tu jest praca? Zamiast sobie ułatwiać, to się utrudnia. Dobra, idę się pakować, bo za jakieś godzinkę, półtorej trzeba wychodzić do kochanej, cholernej pracy. Właśnie się dowiedziałam, że zmarła moja znajoma. trzeciego, że trzeciego listopada zmarła moja znajoma, a ósmego w sobotę będzie jej pogrzeb na Majdanku. Ale msza będzie w kościele, czyli u nas w parafii, a nie na cmentarnym tym, nie na cmentarnej kaplicy, w kaplicy cmentarnej, tylko tutaj, u Pallotynów.
Jeszcze tak niedawno ją widziałam. Jeszcze tak niedawno Tereskę widziałam. Jak z różą na poświęcenie z okazji święta świętej Ryty przychodziła, bo u nas się dwudziestego drugiego każdego miesiąca święci róże na cześć świętej Ryty. No to już Tereskę z różą dwudziestego drugiego nie spotkam w kościele. Nie spotkam jej na rekolekcjach adwentowych. Nie spotkam ją również podczas Bożego Narodzenia, Nowego Roku. Tereska chorowała, miała nowotwór. Przegrała tą walkę. Przegrała. Niestety, przegrała. Po ludzku by można powiedzieć, że mogła jeszcze pożyć. No co to jest sześćdziesiąt dwa lata, powiedzcie? Co to jest sześćdziesiąt dwa lata? Jakieś osiemnaście lat starsza ode mnie. sześćdziesiąt dwa lata. Nie żyje. I o dziesiątej trzydzieści jest różaniec, po niej msza i później najbliżsi pojadą na Majdanek z jej trumną i ją pochowają. Jeszcze pamiętam, jak prowadziła z, z taką Marysią, Marysią, wróć, z Tereską, pierw taką panią Halinką, Halinką czy Heleną, Drachmę. Później to przekształcili na kawiarnię Emaus. Teraz jest y, ta sala lekcyjna. No ile lat ona w tej Drachmie pracowała.
A teraz nie żyje. Ile razyśmy się widzieli na wsi. Pierwsze zdziwionko było, że ja tam jestem. No bo to się zaczęło od, nie wiem, jej siostrzeńców, bratanków, jakśmy byli na koloniach. Bo później się z chłopakami widzieliśmy na wsi. Później była gadka szmatka tego i się okazało, że ona ma rodzinę tam na wsi. I akurat koło mojej ciotki. I później jakoś ja byłam u ciotki i oni byli. I z ciotką rozmawiali tego, ja podeszłam, to dzień dobry, dzień dobry. I tylko jedna drugą się zapytała, czy będzie w najbliższym czasie w parafii i tak dalej. Wszyscy w szoku. No i co jest? No i my się znamy, ile lat? Jedna parafia. No i przecież ja jej dzieci jej znam. Trójkę dzieci. Bo ma dwie córki i syna. Nieźle, nieźle, nieźle. Mam nadzieję, że Teresko ci będzie e, dobrze tam. Że już ci jest dobrze. No kochaniutcy, już słyszę, że na Zielonej się robi rabanan. Normalnie zamieszanie. Już się ludzie dopytują o paczki na święta. A szczególnie Ukraińcy. Nie dosyć, że mają swój punkt na Piłsudskiego i na Bronowickiej, to jeszcze się tutaj dopytują u brata Alberta i na w Caritasie. Oni wszędzie by chcieli mieć paczki. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. No i dużo Ukraińców będzie akurat za, za tydzień. No, szesnastego. Chyba że ja się mylę.
No już się robi. No wczoraj jak było o tej porze cieplej, to dziś jest chłodniej. A jeszcze jutro i cztery dni wolnego. I za Kaśkę w środę i dwa dni za siebie. Słuchajcie, robią się porządki. Tutaj na schodach takie przejście jest. Niby to jest ślepa uliczka, nie ma w planach przejścia, ale jest. Sprzątają z M P O. Tutaj na działkach takich tych tak zwanych RODOS yy, robią tak zwany hol. O, już babcia biegnie, już babcia biegnie, a sama mówiła, że nie może zawaniać. A tak leci, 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 szybciej, już, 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 już leci. Jak wczoraj mówię, to chłopi nie pozwala, kuźwa, jak się nazywa, nie pozwala jej jeździć samochodem, tylko musi autobusami jeździć. Co to będzie, co to będzie, jak to będzie. O, babcia jechała. czterdzieści dwa to nie właśnie. No.
Gdzie tam bierzesz Poręba?
Na. Czuby.
Czuby? No to do miasta nie.
Jak na Śródmieście.
Це не цікаво, я якраз її сфоткав перший.
Cześć kochani, wróciłam z pracy, było bardzo ciężko. Ludzi jak ludzi, sprzątania tak samo. Nerwówka. No chyba to, że szefowa idzie, no pani menadżer, pani kierownik baru mieszczańskiego idzie na urlop i chyba chce, żeby przynajmniej bar tam, gdzie ludzie, e, jak to się nazywa, ludzie jedzą, zamawiają, e, był czyściusieńki, tutaj lodówka, tam gdzie się trzyma naleśniki, pierogi różne, żeby było te naczynia czyściusieńkie, to podawała mi. Tego to jutro tak samo będzie, w piątek mi da zapewne resztę tych do mycia, do szorowania, żeby było czyściusieńko, bo dopiero no ona nie będzie z dwa tygodnie, bo normalnie w poniedziałek jest wolny, wolny, zamknięte po prostu. No to jej nie będzie się od tego, no to gdzieś od tego wtorku za dwa tygodnie dopiero będzie. No i ona chce zapewnić, żeby było czyściutko, świeżutko i tak dalej. Przed jej odejściem. Ale zapewne wpadnie w poniedziałek tak na kontrolę, zobaczy co i jak. Ja tam się poznam, bo te naczynia jak będą zabrane, to czyli, że była. Jak nie, to czyli, że jej nie było. No to jak mówiłam, dowiedziałam się dzisiaj właśnie z klepsydry, że nie ma rzeczywiście pewnej osoby, zmarła, sześćdziesiąt trzy lata. Mogła pożyć. Osierociła. No, troje dorosłych dzieci. I męża zostawiła. Ale się z tego, co ja się właśnie w tym roku dopiero dowiedziałam, że ona tak na wiosnę, że ona się z nowotworem zmaga. Ale zresztą jak przychodziła do kościoła, to było widać, miała momenty kryzysu, źle się czuła. Co poradzić? Młoda kobieta, sześćdziesiąt parę lat. Mogłaby pożyć, tak po ludzku mówić, może, mogłaby pożyć. Co poradzić? W sobotę jest pogrzeb, msza jest u nas w parafii, pogrzeb na Majdanku. Nic nie poradzimy, nic nie poradzimy.
Dobrze, kochani, będę kończyła tego vloga. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, lajkujcie ten kanał, bo dużo hejterów yy, mam wokół siebie, jak każdy twórca i każdy tego, żebym przestała, przestała nadawać, głupoty gadać, pierdzielić, jak to mówią, bo ośmieszam rodzinę, ośmieszam siebie. Po prostu mają ból czterech liter. A mnie to chu obchodzi. Zajmijcie się swoim życiem, a nie moim życiem. I przestańcie wpierdzielać w czyjeś życie. No nie tylko moje, ale i innych ludzi. Bo to mnie ani nie grzeje, ani nie ziębi. Myślicie, że mi przykrość zrobicie? Bolało to, serducho bolało, ale dupa jest twarda. I teraz ani jednej łzy nie wezmę, uronię na was. No chyba, że z radochy. Chyba, że z radochy. Że coś wam się nie powiodło w życiu. To mówię, dajcie sobie święty spokój. Na razie. Do zobaczenia, hejterzy. Do następnego. A ja będę nagrywać. Nagrywać, nagrywać, nagrywać. Pa, pa, pa.